Maciej Stuhr stanowczo odcina się od polityki. Tak zmieniło się jego życie. Maciej Stuhr, znany aktor, postanowił wycofać się z debaty politycznej i przyznał, że dzięki temu odczuwa mniej stresu. Dlaczego podjął taką decyzję? Maciej Stuhr, który do niedawna był aktywnie zaangażowany w debaty polityczne, postanowił zmienić swoje podejście. Jak sam przyznał w programie Onet Rano, od kilku miesięcy całkowicie zaprzestał śledzenia wydarzeń politycznych. Maciej Stuhr zdystansował się od polityki. Decyzja znanego aktora o odsunięciu się od politycznych dyskusji spotkała się z różnymi reakcjami bliskich, od zrozumienia po krytykę. Mówił o swoich przyjaciołach, którzy pytają, jak może pozostawać niezaangażowany w bieżące sprawy kraju. Mam coś takiego od dnia dziecka, wyłączyłem się nawet ze śledzenia polityki. Niektórzy moi przyjaciele, bardzo zaangażowani w te sprawy, są wręcz źli na mnie. Pytają, jak mogę tak żyć i czy wciąż jestem prawym obywatelem. Ale ja przestałem słuchać, wyznał. Stuhr przyznał, że odcięcie się od intensywnych informacji wpłynęło pozytywnie na jego samopoczucie. Bycie z dala od polityki pozwoliło mu na złapanie oddechu i uzyskanie większego spokoju. Maciej Stuhr, czy to naprawdę ich nerwów? Podkreślił jednak, że zupełne odizolowanie jest niemożliwe. Mimo braku aktywnego śledzenia, pewne informacje i tak do niego docierają poprzez media społecznościowe. Zawsze coś gdzieś dociera, nawet przypadkiem. Na przykład, kiedy wejdę na Facebooka, widzę moich znajomych rozgorączkowanych jakimś tematem. I z tej perspektywy, którą udało mi się nabyć, myślę sobie, kurczę, czy to naprawdę warte ich nerwów? Powiedział. Chociaż Maciej Stuhr zamierza na razie pozostać z dala od polityki, nie wyklucza zmiany swojego postanowienia przed kluczowymi wydarzeniami, jak na przykład wybory. Uważa, że z perspektywy czasu wielu ludzi marnuje energię na tematy, które nie są tego warte, choć nie wyklucza czasowego zaangażowania w wybrane kwestie.